Przedstawiamy VIS. Intuicyjne i uniwersalne narzędzie do opisu pojazdów. Po wyborze języka i zalogowaniu się na vis.autorola.com wystarczy kliknąć opis pojazdu, następnie sfotografować lub podać numer rejestracyjny i wpisać numer VIN. VIS pozwala na tworzenie i edycję profesjonalnych opisów aut zawierających dane, fotografie pojazdu, jego uszkodzeń, zużycia i braków w wyposażeniu. VIS, korzystając z europejskiej bazy danych typów pojazdów, pomaga użytkownikowi wybrać właściwe wersje aut. Pojazdy mogą być opisane we własnym zakresie, ale też ich opisy wykonane przez niezależnych rzeczoznawców mogą być edytowane lub uzupełniane. Dzięki intuicyjnemu interfejsowi, VIS pozwala w prosty sposób sprawnie i szybko opisać pojazd. Częściowo wykonany i zapisany opis można uzupełniać o dodatkowe informacje lub zdjęcia w wygodny sposób, na przykład z dowolnego komputera po powrocie do biura. VIS dostępny jest online, przez przeglądarkę internetową w telefonie, tablecie lub na komputerze. Zakresy uszkodzeń i nadmiernego zużycia pojazdu zostały podzielone na 5 kategorii, w zależności od zaawansowania. Wymienione uszkodzenia zostają powiązane z ilustrującymi je zdjęciami. VIS jest uniwersalnym i prostym narzędziem do profesjonalnego opisu pojazdu i jego uszkodzeń. Zapewnia automatyczne tłumaczenie opisu auta na język potencjalnego nabywcy w innym kraju, zmniejszenie kosztów oraz skrócenie czasu od momentu przygotowania auta do uruchomienia licytacji.
W przypadku konieczności poprawienia opisu, wystarczy w Sales Monitorze odszukać pojazd na podstawie numeru rejestracyjnego lub VIN i dokonać edycji na karcie pojazdu. Wystarczy opisać pojazd, a zespół Autorola zajmie się natychmiast jego sprzedażą na aukcji. Po więcej informacji zapraszamy na stronę autorola.pl lub pod numerem 22 300 81 81 u Twojego konsultanta.